Palmę wielkanocną wykonywali dawniej chłopcy bądź mężczyźni, najczęściej kawalerowie, i przedmiotem dumy była pięknie ozdobiona, oczywiście zazwyczaj przez dziewczyny bądź starsze kobiety, palma, która była wysoka i która wyróżniała się spośród innych w kościele. Palma miała również w dawnej tradycji magiczne znaczenie. Kotki z palmy trzeba było połknąć, to przynosiło zdrowie, a także urodę. Część z palmą obchodzono dom, żeby zabezpieczyć przed wszelkim złem. Chowano ją, jeśli była mała, gdzieś za obraz, większą na strychu i w razie konieczności używano do okadzania. Wsadzano pod pierwszą skibę. Powszechny do dziś jest zwyczaj, że palma wielkanocna zostaje rozebrana i robione są krzyżyki. Te krzyżyki większe wsadzane są w zasiewy w poniedziałek wielkanocny, a mniejsze wiesza się nad drzwiami domu, w stajni, spichlerzy. Mają chronić przed wszelkim złem, przed pożarem, przed wszelkimi, przed piorunem, przed złem w sensie duchowym też. W gminie Chełmiec zorganizowany został 20. jubileuszowy już konkurs palm wielkanocnych. W wielu wsiach gminy przygotowywane są naprawdę bardzo piękne palmy, które później ocenia komisja konkursowa, Gminny Ośrodek Kultury rozdaje nagrody i dzięki temu jest podtrzymana tradycja wykonywania palm według dawnych wzorów. W tym roku trochę mniej tych palm było, niemniej te, które są, są wykonane bardzo pięknie i z zachowaniem tradycyjnych wzorów.